Witam was na kanale Krwiożercza Kuna. Dzisiaj razem z Mateuszem, tak zwanym Grubym, pokażemy wam, jak gotować. Mateuszu, co będziemy dzisiaj gotować?
Dzisiaj szykujemy danie rodzaju zajebiste tosty. Możecie mnie pamiętać z kanału Operacji, z kanału Krwiożercza Kuna, z odcinka rodzaju
Operacja Twist.
Dokładnie tak.
W którym przedstawialiśmy, jak wykonać operację tak zwany twist.
Była udana. Wszystko było git, a teraz nauczymy was, jak się gotuje, bo jest to dosyć trudne. Więc tak,
Przed żyganiem należy mieć coś zjeść, żeby oczywiście mieć czym żygać.
Tu jest składnik rodzaju chleb tostowy, mamy cebulę i teraz najważniejszy składnik, to jest cebula w occie, to się łatwo robi, taki tutorial kiedyś nagramy. Dobra.
Ja bym dodał jeszcze mięso.
Jak najbardziej. Co można dodać na przykład?
Otwieramy lodówkę.
I teraz mamy mięso rodzaju zajebisty kurczak.
Tak zwaną lodówkę.
Jest to dosyć niezłe mięso, więc nie zostawimy. Poza tym mamy do tostów dosyć niezła szynka. Ogólnie jej nienawidzę, ale do tostów jest zajebista.
Szynka.
Szynka Krakus.
Eksportowa.
Krakus, jak ten znany Krakus z Zalesia chyba.
No, jebać Krakusa. Ale szynka dobra, ogólnie. No i tak, co możemy zrobić? Tu mamy, zapraszamy panie. Tu mamy cebulę pokrojoną dosyć cienko i ją przygotujemy razem na patelni. Dostarczy to dobrego smaku i będzie to bardzo ważne, więc co możemy zrobić? Na przykład
Wziąć patelnię.
Wziąć patelnię, narzędzie rodzaju patelnia, nawet spoko.
Czy ma pan może masło?
Jasne, że mam.
Bo każdy doświadczony choć trochę kucharz powinien wiedzieć, że jak smażymy większość rzeczy na patelni, powinniśmy użyć jakiegoś oleju bądź innego tłuszczu. W tym przypadku mamy Lurpak Premium.
Dokładnie. Masło Lurpak.
Tak zwane masło Lurpak Premium.
Ja oczywiście byłem przygotowany, więc jest już trochę rozpuszczone, aby danie było dobre. Więc teraz tak, patelnia jest odpalona.
Ej, pijecie? Sorry.
My tu nagrywamy.
Pozdrawiamy Darię.
Pozdrawiamy Darię.
Daria, Pozdrawiamy.
Daria pije.
Nie piję.
Daria pije.
My gotujemy.
No to a zatem bierzemy jedną kurwę masła.
To jest tak mniej więcej jedna kurwa masła.
Jedna kurwa masła.
Jedna kurwa.
I na patelnię.
Jeps, jest na patelni. Jest zajebiście.
Ej, Gdzie jest?
Pozdrawiamy Maję.
Pozdrawiamy Maję. Maja pije.
Jest na balkonie.
Pije.
Stoi na balkonie.
A gdzie? A nie ma tam chyba.
Nie ma wody.
To proszę, ale
Przerwa w nagrywaniu.
Gdzie jest
Trzeba pić z głową.
O chuj, masz.
Chodźmy.
Jak się to stopuje?
Znaczy, aktualnie musimy rozpuścić masło.
Masło.
Rozpuszczamy masło.
Jedna kurwa masła rozpuszczana.
Jedna kurwa masło, kurwa, nie zepsułem kuchenki, dobra i zajebiście.
Zajebiście.
Czekamy, aż nasze masło się rozpuści.
Przepraszamy za te problemy, zamknęliśmy ich na balkonie, więc możemy teraz gotować.
Ale zamknęliśmy ich na balkonie z moją wódką.
Ale mamy drugą w zamrażarce, więc mamy wyjebane i mamy dużo pieniędzy.
A, to dobrze.
Dobrze. Wiecie, ogólnie kariera na YouTubie jest bardzo ważna. Można wtedy mieć pieniądze na alkohol, na imprezy. I jak wszyscy wiemy, na bagno,
Na bagno.
Bagno.
na Krwiożerczą Kunę.
Bagno.
Ogólnie dobry kanał, polecam. No i tu mamy tą cebulkę. Masło już się nawet podgrzało, możemy spróbować, czy jest git. Uwaga. No jeszcze chwilę poczekajmy, dobra. Więc teraz tak.
Ej, czyli wy robicie cebulę do tostów.
Tak.
Do tostów jak najbardziej.
Ja będę mógł jednego? Albo dziaba?
No kurwa, mordo.
Kurwa. Dobra.
Okej, tu mamy...
Mamy cebulę.
Ja polecam w Polsce najlepszy ser do tostów to jest ser królewski.
Tak, ser królewski. Jest zajebi.
Firmy Sierpc. Oczywiście oczekujemy o no, jakiejś zapłaty za tą promocję, tak? No jednak
Sierp, sponsor me, please.
kanał Krwiożercza Kuna jest dosyć popularny, więc...
Całe 31 subskrybentów.
<laughs> Jacyś sponsorzy by się przydali.
No. Wtedy będzie można oczekiwać.
Założyciel kanału.
To ja.
Cebula.
Ogólnie jakiś debil się skiepował nam do cebuli, ale to pewnie Paweł,
<laughs>
To pewnie Gams.
ale to nie ma znaczenia, bo właśnie wyciągnąłem popiół, więc możemy robić ogólnie. Popiół bardzo dobry smak, taki wędzony.
Daje po smaku wędzonki, idealny do tostów.
Tak, myślę, że możemy teraz dodać cebulę, bo jak słyszycie, jest taki dźwięk fajny. Dajemy cebulę. Cebula ma być smaczna. Dosyć ważny składnik.
No, zatem jak nasz kolega Mateusz dodał cebuli na patelnię, potrzebujemy ją rozprowadzić, żeby się w miarę równomiernie zrobiła.
To prawda.
Może w tym czasie, jak cebula się smaży, przygotujemy coś innego.
Dokładnie. Tu mamy folię, więc można ją otworzyć. Ogólnie, jeżeli macie do siebie szacunek, nie sprzątacie w kuchni, tylko o, otworzyłem, chuj, rzucamy, myks.
Wyjebane.
Wyjebane, o to chodzi, najważniejsze.
A można napluć na podłogę?
Jasne, że tak, proszę bardzo. Proszę napluć na podłogę. Napluliśmy na podłogę, o to chodzi. Proszę bardzo, to jest naplute. I teraz tak, ważny trik w robieniu tostów. Nigdy nie używacie tego gówna. Nigdy. Więc ogólnie wyjebane. Rzuciłem w kota, ale spoko. Dobra, cebula się smaży. Pilnujemy, aby się nie spaliła. Tutaj pan Paweł pilnuje jak najbardziej, okej. Jak wszyscy wiedzą, aby zrobić tosta, potrzebujemy dwie kromki chleba tostowego.
Czekam, aż to roślinę wejdzie.
Oto dwie kromki.
Gdzie kromki?
Proszę bardzo. I teraz tak.
A może zróbmy cztery od razu, co?
Mordo, wiadomo. Bierzemy, otwieramy na urządzenie rodzaju zmywarka i mamy nadzieję, że tam jest patelnia. Powinna być, bo tam ją ładowałem. Ale czysta patelnia. Proszę bardzo.
Czysta patelnia.
Czysta patelnia.
Oj.
Zamykamy, kurwa. Wkładamy, żeby nic się nie zacinało.
I jest zajebiście. Zamknięte. Proszę bardzo, oto patelnia.
Patelnia.
I jak wiemy,
Tak zwana patelnia.
Jak wiemy, aby tosty się dobrze przygotowały, nie używamy najwyższej temperatury, raczej przeciętnej. Postawmy jak na razie patelnię, póki przygotowujemy tosta. I teraz tak, mamy tutaj. Jakby wszystko było dobrze widać, to użyjemy deski.
Oczywiście nie z tej deski z podłogi, która jest tam.
To mamy wyjebane, bo szanujemy się.
Którą wyjebaliście na ślinę. Pawcia.
Ogólnie ślina Pawcia, wiecie co, jak chcecie dobre tosty, naprawdę, jak chcecie dobre tosty, ślina Pawcia to jest dobry, dosyć dobry składnik. Ciężko dostać, ale wiecie, skontaktujcie się tutaj z Krwiożerczą Kuną, można dostać. No dobra, szykujemy tosty. Nasz kamerzysta, solenizant dzisiejszy, powiedział, że mamy zrobić od razu więcej, więc zrobimy więcej.
Trzymaj równo.
Dobra.
Dobra, mamy przygotowane. No i teraz tak, jak jesteś jakimś kurwa zjebem, to kładziesz ser na jedną stronę, ale jak rozumiesz, jak działają tosty, to wiesz, że tost ma być sklejony z obu stron, więc ser dajesz i na górę, i na dół.
Tak zwanie na bogato. Jebać biedę.
Jebać biedę.
Dobry utwór Wykonany przez Wuwunia.
Dobry utwór.
Pozdrawiamy Palhajs TV.
No i ogólnie, jak jesteśmy w Polsce, to ser jest ogólnie zjebany i ma takie dziury w środku. Nie wiem, kto to kurwa wymyślił, ale jebać go ogólnie. To się chyba nazywa jakoś, nie wiem, ser szwajcarski albo chuj, ale wywalone. Zapraszamy, kamerzysto. I teraz tak, rwiemy ser, aby ładnie pokrywał powierzchnię tosta. Proszę bardzo, jest ładnie pokryta, o to chodzi. I teraz używamy mięso naszego wyboru. W tym przypadku będzie to kurczak. Więc bierzemy.
Możemy wziąć jeden kawałek kurczaka
Dokładnie.
i ofiarować go kotu, który gdzieś tu przed chwilą był. Ale już go nie ma, więc go nie damy. Pilnujemy oczywiście cebuli, żeby się nie spalił, bo spalona cebula to najgorsze, co może być.
<laughs> Najgorsza cebula.
Jak widzimy, cebula ładnie się szykuje, jeszcze nie jest spalona. I zaraz ją zdejmiemy z ognia, ale jak na razie jest git. Dobra. Wróćmy do przygotowania tosta. No więc, tak jak wiemy, tak jak mówiłem. Okej, myślę, że można to zdjąć.
A zatem cebula jest gotowa.
No ogólnie, jak chcecie zrobić coś dobrego, to jest taki poradnik, po prostu dajecie na to cebulę, jest zajebiście.
Cebula jest zajebista.
Cebula jest zajebista, jesteśmy w Polsce i Tak.
Jemy cebulę.
Byłem w Kalifornii i jest takie coś, jakiś się nazywa jakiś In-N-Out Burger, nie? I to jest takie zjebane, bo oni się ciebie pytają, czy chcesz cebulę na burgerze. Ja tak sobie myślę, kurwa, co za debil nie chce cebuli na burgerze. Więc mówię, no dawaj, nie?
I ogólnie sobie myślę, to pozdrawiamy Maję znowu. Spoko, pozdrawiamy jak najbardziej.
Pozdrawiamy Maję.
No i tak, i ogólnie więc ja akurat wziąłem cebulę na burgerze, ale jak jesteś debilem, to nie bierzesz, no. No więc tak.
Tyle.
Tyle w temacie, nie ma o czym gadać. Mamy ser i teraz myk na to mięso. To mięso jest przygotowane w sosie i powinno być zajebiste. No bo jest zajebiste. Więc rozkładamy tak, żeby tost nie był zbyt duży, ale żeby powierzchnia tosta była przykryta. No i ze względu na to, że temperatura zabija bakterie, to mogę to dotykać rękami, no bo kurwa, wiadomo.
A czy umył pan ręce?
Jak najbardziej.
Zatem pełna profesjonalizm pełen.
Wódką! No, jeżeli ktoś nie wie, jak myć ręce, to używamy płynu do naczyń, myk. No tak około dwa kliknięcia i myjemy ręce.
Oczywiście nie rozsmarowujemy, bo na chuj.
No, kurwa, wiadomo. Tylko w dwóch punktach. No i...
Przeproszę na chwilę, zaraz wracam.
Dobra, ręce są umyte. Wracamy do robienia tostów. Oto jest tost, mamy mięso. No i ogólnie, jak się szanujesz, chcesz robić dobre danie. Tu mamy cebulę z octem.
Czyli będą dwa rodzaje cebuli?
Dokładnie. Ogólnie. Ta cebula, jak widzimy tutaj, proszę pokazać, jest podcięta bardzo cienko, więc możemy ją dać w losowym momencie, bo ona się bardzo ładnie uzupełni luki pomiędzy mięsem. Będzie zajebiście. Proszę bardzo, dodaliśmy cebulę rodzaju pierwszego. A teraz cebula rodzaju drugiego. Oczywiście jak się szanujemy, proszę tutaj na pana Pawła.
Trzeba mieć minimalne rozluźnienie w pracy. Tu mamy wódkę, Finlandia, bo nas stać.
Jak najbardziej. I polewamy. Nie mamy szotów, no bo wyjebane, ale pijemy ze szklanki.
Myślałem, że będziemy tosty polewać wódką.
A to też, chyba, nie wiem. Zobaczymy, czy nam producent na to pozwoli. I myślę, że
Ale moment, moment. My jesteśmy ekskluzywni. Proponuję do szota dodać kapkę soku z cytryny.
jak najbardziej. Tutaj prezentuję nóż do chleba, może nie.
Nóż do chleba. Niego nie używamy do cytryny, bo jest do chleba.
No bo... Dokładnie, my się szanujemy. Ale tu mamy wyjebisty nóż. I on jest do cytryny. Jak to zrealizować? No oczywiście. Jedna osoba trzyma cytrynę, druga kroi cytrynę. Proste. Cytryna została przekrojona. Niesamowite.
Mamy dwa kawałki cytryny. I wyciskamy. Świeżo wyciśnięty sok z cytryny.
Alternatywnie, jak jesteście bardzo bogaci, możecie użyć limonki. Wyjebane, nas to nie obchodzi. Cytryna została dodana. Myślę, że jest to dobry moment, aby się rozluźnić.
Cytrynę, oczywiście, jak wszystko, wyjebane.
Razem z deską i śliną Pawcia leży na ziemi. Siup.
Na zdrowie.
I wracamy do robienia tostów. Okej.
Zaraz wracam.
Dobrze, to wróćmy do robienia tostów. Mamy tu cebulę w occie. Jest to ogólnie bardzo dobry smak. Jest trochę kwaśna, trochę słodka, dosyć niezła. Więc tutaj widzimy, trochę taka różowa jest, bo była robiona w occie. I właśnie musimy dodać parę kawałków na tosta.
Już wróciłem, musiałem iść po pitkę. Po pitkę matki. Schweppes.
Kawałki cebuli zostały dodane. Zapraszam kamerzystę, proszę pokazać tosta. Jak jesteście tak w chuj bogaci, możecie sobie dodać jakiegoś sosu. No my akurat jesteśmy, no bo kurwa, wiadomo. Więc mamy tutaj wielki wybór. Ketchup firmy Heinz, no bo jest najlepszy i ktokolwiek to kurwa powie, że Heinz nie jest najlepszy, to zapraszam tutaj i się będziemy napierdalać.
Jest bardzo dobry. Aczkolwiek nie najlepszy z jednego powodu. Łagodny.
Dlatego, oczywiście my o tym pomyśleliśmy. Mamy tutaj ketchup rodzaju jalapeno. Jest to najostrzejszy dostępny przez Heinza. Więc oczywiście ktokolwiek kto o tym nie wie, przed dodaniem ketchupu musimy go wstrząsnąć, aby nie było takiej zjebanej wody z pomidorów. Nie wiem. Jak ktoś tego nie robi, to naprawdę zjebane. No ale dobra. I w sumie wyjebane, więc odkręcamy w ogóle to coś, nie wiem. Siup. Leci. No i mamy ketchup.
Jedna kurwa ketchupu.
Siup. Najebane. Mamy ketchup.
Proszę zbliżenie.
Proszę zbliżenie.
Nałożona jedna kurwa ketchupu.
Kurwa ketchup została dołożona. No i teraz pora na zwieńczenie tosta. Co można zrobić? Oczywiście dodajemy następny plaster sera.
Kurwa, chłopaki, w 14 minut zrobiliście dopiero jednego tosta. Nawet nie zrobiliście, tylko dopiero przygotowaliście.
Zamknij mordę, to jest dobry tost.
Mordę. Tak.
Dobry tost nie mierzy się ilością czasu przygotowania.
I teraz tą patelnię, którą na początku wyciągnęliśmy z urządzenia zmywarki, dodajemy na ogień.
Pięknie.
Tutaj ja mam kuchnię indukcyjną, bo jestem kurwa bogaty.
No ja to samo mam kuchnię indukcyjną.
Jest, no kurwa.
Kurwa!
Kurwa! No i jest na 6 na 9 i jest taka kropka, to jest takie 6,5.
6 na 9.
6 na 9, wiadomo.
<laughs> Kuchnia indukcyjna 6.
Jak chcecie dobre tosty, 6 na 9, nie ma innej opcji. I dodajecie tutaj, to się podgrzewa. Przez ten czas proszę zobaczyć ten ser. No to jest kurwa jakieś nieporozumienie. Tu jest dziura, tu jest dziura, tu jest dziura.
Ma jedną dziurę.
No jebać to, nie?
No kurwa, producent nam okrada ser.
No, okrada nam ser, kurwa.
My płacimy, a dostajemy mniej sera.
Rwiemy. Nie możemy mieć dziury w serze, więc myk, siup, cyk, myk, kurwa. I nie ma dziury.
Perfekcyjnie nałożony.
Proszę zobaczyć.
Pozdrawiamy Darię.
Pozdrawiamy Darię.
Siema.
Siema Daria. Robimy tosta.
Masz papier? O, dobra, spoko. Masz papier?
To mam.
No to daj mi.
Przerwa.
Chwila przerwa.
Prowadzącego wyjebało.
Ale zastąpię ja oczywiście.
Dam sobie do lodówki.
A zatem, po tym jak zwieńczyliśmy naszego tosta serem, przykrywamy go drugą kromką.
Dobra.
I tost jest już prawie gotowy. Należy go jeszcze podać obróbce cieplnej.
No i tak jak wszyscy wiemy, aby spreparować dobrego tosta, musimy go delikatnie posmarować masłem. Dlaczego? Oczywiście tak jak wiemy, pod wpływem ciepła masło jest zajebiste. Nie wiem, jak to się nazywa chemicznie, ale jest zajebiste, więc tutaj delikatne posmarowanie, ledwo to widać, proszę zobaczyć. Tu troszeczkę na środku. I jeps kurwa na patelnię. I siup, jest zajebiście. I teraz co robimy?
Myślałem, że będziemy to robili w tosterze.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie,
Nie,
Nie, nie.
takich tostów nie robimy.
nie! Takich tostów nie szanujemy.
Nie robimy. Ogólnie jebać tostery. No i reasumując, tost jest na patelni. Co się teraz dzieje?
Wyrzucam papier. Hej, posuń się.
Pozdrawiamy Darię.
Pozdrawiamy Darię po raz czwarty chyba?
Daria pije.
Ja nie piję.
Daria nie pije, ale i tak ją pozdrawiamy.
Ona kłamie. Ona kłamie.
Ona kłamie.
I teraz wszyscy pewnie pytają, dlaczego nie przykurwić najwyższym ciepłem na patelni? To jest dosyć proste pytanie, ponieważ jak wiemy, ser się rozpuszcza przy osiągnięciu danej temperatury. Jak damy na wykurwistej temperaturze, chleb się spali, a ser się nie rozpuści.
Mateuszu, czy posiadasz może bazylię bądź inne ziele?
Proszę pana, czy pan jest kurwa ślepy? Oto bazylia.
Czy nie jest rozmaryn?
Przepraszam, była poza kadrem. Nie widziałem.
Oto bazylia.
Poproszę jeszcze jeden listek.
Jak najbardziej. Jak wiem, jak mówiliśmy już 3 razy podczas tego filmu, jesteśmy kurwa bogaci.
Po urwaniu należy przepłukać, żeby pozbyć się wszelkich brudów.
Oto. Jak najbardziej.
Bierzemy kran i bieżącą zimną wodą, to jest ważne, zimną wodą.
Tutaj, jak widzimy, ciepła woda sprawia, że...
Przepłukujemy i odstawiamy do suszenia. Mateuszu, czy posiadasz papier?
Jak najbardziej.
To proszę mi go przynieść. Poczekamy chwilę na Mateusza, bo musimy mieć papier, który jest niezbędny do osuszenia listków bazylii.
Oto papier.
Proszę mi go położyć tutaj. Wyjebane. Kładziemy oto papier. Kładziemy listki bazylii na papierze i odginamy go, żeby przykryć drugą stronę i tak go osuszyć.
Jak najbardziej.
Poklepujemy parę razy.
Bazylia jest gotowa.
I bazylia jest gotowa. Przyda nam się do ostatniego etapu przygotowania dania.
To prawda. A teraz wróćmy do głównego dania, czyli tosta. Jest on na patelni. Jak widzimy, ser zaczął się tu rozpuszczać. Co to oznacza? Ciepło doszło do środka tosta. Czyli w tym momencie bierzemy znowu taki, o, wykurwisty nóż, umówmy się. I masło Lurpak Premium czy coś tam. Bierzemy troszeczkę masła, smarujemy głównie środek, posmarowane. Mam takie coś plastikowe, nawet spoko. Podkładam i sprawdzamy, czy dół jest przypieczony. Jak widzimy, jest tutaj trochę złoty, więc obracamy na drugą stronę. I teraz tost rozpoczyna tak zwane topienie sera, co jest najważniejsze w strukturze całego dania. Jak wiemy, tost, którym nie ciągnie się ser, jest chujowy. Więc rozpuszczamy ser, rozpoczynamy oczekiwanie. Od czasu do czasu należy sprawdzić, czy się nie spalił.
Ja do ostatniego etapu produkcji przygotuję sobie na zapas plasterki limonki.
A może w międzyczasie zrobicie drugiego?
Nie.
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 Najpierw musimy zrobić jednego.
Jak wiemy, we wszystkich profesjonalnych kanałach na temat gotowania szykujemy tylko jedną sztukę dania.
Witajcie w mojej kuchni.
Odkrajamy jeden nieświeży plasterek.
Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Jestem Gruby i robimy...
Wypierdol tą parówkę.
Kurwa, poczekaj. Szukamy parówki. To nie jest parówka, powiedzmy, że to parówka. No chujowa jakaś, wypierdalam. No i git! Parówka została wypierdolona.
Chuj w parówkę.
Chuj w parówkę. Robimy tosty, tak jak mówiłem.
Ten nóż nie jest ostry. No ja przepraszam bardzo, co to jest za standard?
Kurwa mordo.
Ja mogę przekroić zwykłe limonki. Kurwa, co to ma być?
Co ty chcesz to przekroić na pół?
Tak. Na plasterki. W międzyczasie kontrolujemy naszego tosta, żeby się nie przypalił.
Tak jak mówiłem, limonka jest, tak jak mówił pan Paweł. Tutaj mamy japoński nóż, jest dosyć ostry, więc
Tu ma pan... Nie, ta limonka jest brzydka.
bierzemy limonkę. Ten nóż jest dosyć ostry, więc jesteśmy w stanie przygotować plaster limonki. Chyba.
Chyba.
No nawet tak.
Niech pan ukroi jeden ładny plasterek.
Zajebisty.
Poproszę ładny plasterek.
Teraz może go pan pokroić na 4 części.
Oto połowa plasterka.
Albo nie, wystarczy. Ale może pan pokroić jeszcze jeden, jak pan da radę. Zobaczy pan, jaki dzięki temu wyjdzie efekt końcowy.
Oto piękny plaster limonki.
Plaster limonki.
Oczywiście, aby przygotować taki zajebisty plaster limonki, potrzebujemy japońskiego noża. W innym przypadku raczej nie wyjdzie. Dobrze, wróćmy do przygotowania na niego. Jak wiemy, od paru minut on leżał na jednej stronie. Sprawdzamy. Jest zajebisty. Złocisty.
Złocisty kolor.
Co sygnalizuje, że chleb nie jest spalony, jednak będzie chrupiący i dobrze przygotowany. Co jest ważne w tostach? Można je trochę przycisnąć, lecz nie za bardzo, ponieważ chleb musi być dalej puszysty. To jest bardzo ważne.
Mateuszu, proponuję przygotować talerz.
Tak.
Jaki pan ma najładniejszy talerz?
Oczywiście, tak jak wiemy, do tostów możemy użyć talerzy marki Ambition.
Talerz.
Polecam.
Marki.
Polecamy jak najbardziej.
Na razie zostawimy go poza kadrem, aczkolwiek on wróci do nas za jakiś czas.
Ogólnie miałem jeden taki wykurwisty nóż, ale biłem nim gamsa, więc teraz jest trochę brudny.
Mniej wykurwisty.
A jaki? Nie wiem, czy słyszycie na nagraniu, ale słyszymy nagranie tańczącego żółtego psa na tle fioletowego tła. Jest to dosyć zabawny mem, ale to nie ma znaczenia w tym filmie, ponieważ my gotujemy. Dobrze, sprawdźmy tosta, czy jego druga strona jest gotowa. Znowu zyskała trochę więcej złotego koloru. I tak jak widzimy, co jest bardzo ważne. Jasne, tosta można jeść z ketchupem prosto z butelki, ale tak jak wszyscy wiemy, spreparowany, podgrzany sos pomidorowy typu ketchup jest lepszy, kiedy jest ciepły. Więc ten podany wewnątrz tosta będzie zajebisty. Tutaj troszeczkę się podgrzał, widać, kolor się zmienił, smak będzie
Ale musi pan wyjść znowu.
Nagrywać na kunę?
lepszy.
Ej,
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy
siema.
Andrzeja.
Andrzeja, Andrzej pije.
Oto nasz psychofan.
Howdy.
Psychofan.
Obejrzałem wasz jeden film. Nawet nie w całości.
O.
Ej, kurwa, to jest mango?
No mordo. Następny odcinek będzie coś z mango chyba.
Dobra, z mango zrobimy zajebisty odcinek. Co to jest?
To jest zajebisty tost, ale jeszcze go nie jedz.
Mogę go zjeść?
Ej, jest jeszcze popita.
Jeszcze nie, jeszcze nie, potem go zjesz.
No nie, nie alkoholuj się.
Jest, masz w ręce.
Pozdrawiamy Darię, Daria pije.
Ja nie piję!
Daria została pozdrowiona piąty raz. Oczywiście.
Pozdrawiamy Andrzeja.
Pozdrawiamy jak najbardziej. Andrzej.
Widać, że Daria to jest moja baba, bo wali kielony z kubków.
Ale Andrzej jest najbardziej pozdrowiony.
Pozdrawiamy Andrzeja, bo jest facetem.
Howdy.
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 O, nie.
Nie no, zapomniałem, że nagrywa.
Nie na wizji, nie na wizji.
A masz dużą dupę, Jezu.
No mordo.
Masz większą dupę od Darii.
O kurwa.
<laughs>
Tutaj widzimy narzędzie rodzaju grill i ktokolwiek, kto używa takiego narzędzia do robienia tostu, to jest kurwa jebany debil.
Idioci.
Prawdziwe tosty się robi na chuju.
Idioci. Patelni. To też prawda.
W ogóle
Dobra.
Gość programu.
nagrywaj mnie, patrz, flex. Flex na ręcznie robiony pasek Husar. Pozdrawiam firmę i pozdrawiam prezesa, ponieważ gra w Minecrafta z nami.
Panie Pawle, powoli szykujemy się do ostatniej fazy projektu.
Się rozpina fajnie.
A zatem już pokroiłem przy... Wypierdalać z kadru.
Andrzej, sorry.
Dobra.
Pokroiłem już wszystkie
25 minut jebanego robienia tosta.
potrzebne nam filmiki, znaczy potrzebne nam rzeczy.
Materiał.
Mamy tu 3 plastry limonki oraz jeden plaster cytryny pokrojony na ćwiartkę.
Cebulę. Ej, dolejcie tam wódki.
Ej, Andrzej.
Na razie to zniknie nam z kadru, ale wróci w najmniej oczekiwanym momencie.
Ej, Andrzej, weź mnie zmień.
Dobra.
Zajebiście. Zmiana prowadzącego.
Witam z powrotem.
Prowadzący jest cały czas ten sam.
Mateuszu, czy nasz tost jest już gotowy?
Powiedziałbym, że jest on tak naprawdę gotowy.
Wspaniale.
Wspaniały, złocisty kolor, lekko brązowy. Perfekcyjny.
A zatem bierzemy naszego tosta nad patelnią, żeby nie wpadł nigdzie i kładziemy go rogiem na...
Nie chcemy go przekroić?
Przekroimy go zaraz, albo przekroimy go teraz.
A to nie przekroimy. Jestem tutaj razem z naszymi...
Gasiłem kiepa na tym.
Wiem, kroiliśmy na tym cebulę i
Ty wiem. Ale patrzę cebula, to chuj cebulą, nie lubię cebuli.
Dobrze. Tak jak widzimy, tost wygląda na gotowego, więc co robimy? Jednym pewnym przycięciem przekrajamy go na pół. Jest on przekrojony.
Proszę ustawić go.
Oczywiście my tu szanujemy się, więc ustawiamy go w sposób ładny.
Jednym z ważnych rzeczy w podaniu daniu jest oczywiście podanie. Musi on wyglądać dobrze, dlatego użyjemy też wcześniej pokrojonych plasterków limonki, cytryny oraz 3 listków bazylii. Kładziemy limonkę, jedną, drugą, trzecią oraz cytrynkę z każdej strony. Oczywiście do dopełnienia naszego dania potrzebujemy również sos. My
Czekaj, ja mam pomysł na sos, czekajcie.
w naszym przypadku...
Andrzej, Andrzej.
Kurwa kamerzysto, nie spierdalaj! My w naszym przypadku użyjemy Heinz
Chciałem wódkę przynieść.
Ketchup jalapeno.
I jalapeno. Pamiętamy, weź go nałóż. Ważną rzeczą jest nie nakładanie sosu bezpośrednio na danie, lecz obok, gdyby konsument chciał zjeść bez bądź z.
I w taki sposób skończyliśmy nasze danie. Pozdrawiamy wszystkich widzów krwiożerczej Kuny.
Oto efekt końcowy. Wygląda znakomicie. Mateuszu, jak oceniasz?
Powiedziałbym, że przynajmniej 9 na 10.
A zatem teraz spytamy się randomowych ludzi, jak to oceniają. Proszę za mną. Szymon Gams, jak pan ocenia nasze tosty?
Kurwa, siema. Bardzo dobre, ładnie pachną. Czemu on mnie nagrywa?
Niech pan zobaczy dekorację.
Pachną, wiecie co? Jest to bardzo wykwintne danie. Ja naprawdę podziwiam waszą inwencję twórczą w tym wszystkim. I dziwię się w sumie, kobieto, gdzie z łapami?
Daria, wypierdalaj z kadru!
I wiecie, zaskakujące jest to, że na takiej imprezie, gdzie wszyscy są w złym stanie, jest takich dwóch ludzi, którzy są w stanie zrobić po prostu arcydzieło kulinarne.
Dajcie mi to, nagrywałem wam film, presjonowałem
Mnie to...
Gotowanie to
No Miłosz, wypierdalaj z kadru!
25 minut. 25 minut.
Robimy recenzję!
25 minut wam film nagrywałem, kurwy, dawajcie mi działa.
Gotowanie to moja pasja.
Jedyne, co ci mogę dać, to w mordę.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Papa.
Papa.
Pa, pa.
Idę zajebać zgona.
Dobra, miło.
Nagrywam porno?